Dzień dobry, kłaniamy się. Mecz dzisiejszy komentować będą dla Państwa Dariusz Szpakowski.
I Jacek Laskowski. Na początek o pogodzie niezbyt sprzyjającej. Cały czas pada. Piłka będzie się ślizgać i zatrzymywać w najmniej sprzyjających chwilach. Oby widowisko nie ucierpiało z tego powodu.
Tak prezentuje się skład i ustawienie drużyny gospodarzy. Zagrają w ustawieniu 4-3-3 ze środkowym napastnikiem, do którego piłki dogrywać będą skrzydłowi i trójką w środku pola. A tak zagra dzisiaj drużyna gości. Przeciwnicy również zagrają w ustawieniu 4-3-3, a zatem czeka nas sporo akcji oskrzydlających. Wisła rozpoczyna spotkanie. Łukasz Burliga. Wspaniałe podanie!
No, obrońcy się pięknie spisali. Ten spalony był naprawdę minimalny. Chociaż i tak nie było większych szans na akcję bramkową.
Robi się niebezpiecznie. I teraz świetna interwencja bramkarza. Tak, to był faul. Nie wiem, czy nie na kartkę. Początek meczu sędzia daje wyraźny sygnał, że nie będzie tolerował tego typu zachowań.
Żółta kartka to może dość drastyczny środek, ale jeśli zobaczymy dzięki temu mecz bez brzydkich fauli, to popieram.
Miejmy nadzieję, że nie skończy się to czerwoną kartką. Burliga. Jest szansa na groźną akcję. Strzał został zablokowany. Dobrze, wzdłuż linii bocznej. Piłka wychodzi na aut, rozpocznie Wisła. Michał Mak. No zobaczmy, czy sobie poradzi. Dobrze i przejął.
No, błąd, strata. Dobrze, uwolnił się spod opieki. Out, piłka dla Wisły. Michał Mak. Daleko wybijają. Jest szansa. Piękna interwencja. Od rzutu rożnego Wisła Kraków. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Nie ma gola. I piłka wybita do przodu. Dobre dogranie. Bramka dla Wisły Kraków, brawo! Ta bramka nie powinna zaskakiwać, musiała w końcu paść, biorąc pod uwagę, ile oddali strzałów i jaką mają przewagę.
Rzeczywiście panują dziś na całym boisku i narzucili rywalowi swoje warunki. Cóż za wspaniały strzał głową, piękna bramka, niecodziennie się takie widuje.
Popatrzmy na rezultat 1-0. Odegrał ponownie piłkę. No, przy takich podaniach ciężko skonstruować składną akcję.
No i proszę, udało się odebrać piłkę. Oddaje strzał. A, poprzeczka! Piłka nadal w grze. Zobaczmy w powtórce bramkę, po której prowadzą.
Piękne trafienie główką z pola karnego. Piłka wpadła do bramki obok lewego słupka.
1-0, koniec pierwszej części spotkania. Nie można mieć chyba żadnych zastrzeżeń do jego gry do przerwy.
To był dobry występ do przerwy. Jego bramka pozwoliła drużynie objąć prowadzenie, które potem udało się utrzymać do przerwy.
Jesteśmy po przerwie, a tutaj cały czas leje jak z cebra. Boję się, że zaraz z murawy zrobi się bagno. Ale znakomicie! Znakomicie interweniuje bramkarz. Brawo, brawo, brawo! No, gdyby sekundę później ruszył do tej piłki, a tak spalony. Michał Mak. Cała seria podań, aż przyjemnie patrzeć. Uderza! Świetnie, brawa dla bramkarza.
Przejęcie w obronie i koniec ataku. No, grać będą teraz w innym składzie. Szykują się. Sędzia gwizdkiem przerywa grę słusznie. Był faul, pytanie, jaka będzie decyzja arbitra? Schodzi z boiska, nie popisał się w tym spotkaniu.
Owszem, stanowczo nie będzie mógł zaliczyć tego meczu do udanych.
No i mamy podanie do bramkarza, ale też mamy gwizdy. Będą zmiany, zobaczymy, czy trener zmieni też taktykę.
Wypoczęty zawodnik na pewno pomoże drużynie.
Jest uderzenie głową na bramkę. Ach, przeniósł nad poprzeczką. Trener dokonał zmiany, liczy, że nowy zawodnik rozrusza grę kolegów. No, nie mają innego wyjścia, przegrywają w drugiej połowie. Musi spróbować czegoś nowego, jeśli chcą odmienić losy tego pojedynku. W drugiej połowie przegrywają, wprowadza do gry nowego gracza. Posiadanie piłki remisowe, jak w całym meczu.
Tak, mecz był bardzo wyrównany i chyba żadna z drużyn nie uzyskała przewagi.
Łatwo, łatwo, za łatwo oddali tę piłkę. Strzela! Ach, słupek! Piękny gol!
Muszę to zobaczyć z innego ujęcia kamery. Byłem pewien, że piłka minie bramkę.
Ja też zastanawiam się, czy rzeczywiście planował tak strzelić, czy też lekko zeszła mu piłka.
No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery. No, 2-0. Ofensywna gra popłaca. Michał Mak. Ależ złapał. No, takie zagrania często kończą się utratą piłki. Szansa! Ach, zmarnował taką sytuację. Jest podłamany. Aż trzech graczy za moment wejdzie na boisko. Przejęcie piłki pod własnym polem karnym, dobra interwencja. Przy tym rzucie rożnym nawet bramkarz chce wesprzeć swój zespół. Zawędrował na pole karne rywali. Strzela! Tylko słupek! Będzie szansa na bramkę. No niesamowite! Piłka odbita od bramkarza wpada do siatki. Świetnie to widać w powtórce. Poradzili sobie z obrońcami i bramka dla nich. Piękna bramka, która padła po wspaniałym dośrodkowaniu.
Centra pierwsza klasa, tak precyzyjnie dograć z takiej odległości to trzeba umieć.
Dobrze wykonany rzut rożny, dobrze ustawiony zawodnik świetnie główkował.
A najważniejsze, że piłka wpadła do bramki.
Wynik 2-1 o niczym nie przesądza. Koniec meczu. Zwycięzcą jest Wisła Kraków. Przed tym spotkaniem skazywano ich z góry na porażkę. Przegrali co prawda, ale zagrali znakomity mecz.
I widać, że są zawiedzeni tą porażką, ale z boiska schodzą z podniesionymi głowami.
No, dzisiaj chyba przeszedł samego siebie. Naprawdę fantastyczny występ.
Wspaniały mecz, świetna postawa i dwie bramki, które walnie przyczyniły się do zwycięstwa zespołu. W pełni zasłużone gratulacje.